Szczegóły odnośnie regulaminu można znaleźć w telegazecie najbardziej słonecznej stacji, czyli Polsatu, na stronie 441. No dobrze, 20 minut wystartowało tym samym. A drodzy Państwo, zapraszam serdecznie tutaj na wróżbę. Coś tam czerwonego widzę, że jest w rogu i nie wiem, co to jest, ale to jest chyba taki obrus, nie mój, no nieistotne. Drodzy Państwo, zapraszam serdecznie. Mam tutaj dla Was karty tarota, mam karty runiczne, mam tutaj dla Was umiejętności numerologiczne, astrologiczne, tak więc jestem w stanie Wam bardzo dokładnie odpowiedzieć na pytania. A to stolik, który właśnie znika z rogu. Widzicie Państwo, jaka magia w programie na żywo? Grzeje. Dobra, drodzy widzowie, serdecznie zapraszam, ponieważ dzisiejszy program jest programem trzyczęściowym, a zatem... <laughs> Reżyserze, widać ci głowę. <laughs> A zatem, drodzy Państwo, macie pewność, że program jest emitowany na żywo. Dobrze, jeżeli ktoś chce tutaj zadać pytanie, jeżeli ktoś chce zadzwonić do studia, zapytać, co przyniesie